Witajcie, ja jestem Scyzor, a to jest mój kolejny odcinek z serii Tydzień z życia ScyzoR'a. Wiem, dawno nie było odcinka, ale powiem wam, co działo się w tym tygodniu, czyli od poniedziałku do dzisiaj. Więc tak, w poniedziałek normalnie na lajcie poszedłem sobie do szkoły. No i mieliśmy WF, no i złamałem palca, piłką dostałem od kolegi, graliśmy w piłkę nożną. No i palec złamany, poszliśmy do lekarza, u lekarza musieliśmy czekać 2 godziny, aż nas przyjmie. Później zrobili mi prześwietlenie palca i musieliśmy czekać też jakiś tam czas, z pół godziny chyba, aż nas przyjmie. Zamiast nas przyjąć od razu, to przyjmował innych jeszcze pacjentów. Cały tydzień minął ogólnie nudno, bo musiałem siedzieć w domu i w czwartek i piątek poszedłem do szkoły, więc lipa trochę. I nic takiego ciekawego się nie działo. Żadnych serii na razie nie nagrywałem, nie miałem kiedy, ale postaram się w jak najbliższym czasie. No i mam nadzieję, że wam się odcinek ten spodobał. Jeśli chcecie więcej, no to po prostu łapkujcie i komentujcie. A ja dziękuję za odsłuchanie się z wami żegnam. Cześć!